I dzień dobry, witam wszystkich. Będziemy kontynuować serią U F O Enemy Unknown. Zaczynamy kolejną sesję nagraniową. Już nie pamiętam, która to jest liczbowo. Natomiast mamy dzisiaj pierwszego stycznia roku dwa tysiące dziewiętnastego, czyli wchodzimy w rok dwa tysiące dziewiętnasty z serią U F O, która się rozpoczęła w dwa tysiące osiemnastym oczywiście. I dzisiaj w ogóle jest sześć stopni Celsjusza na dworze i ja się tak zastanawiam, czy na przykład za jakieś dwadzieścia lat na przykład nie powie ktoś, że jak no mieliście w tym dwa tysiące dziewiętnastym sześć stopni, to było wtedy zimno. Tak. Dobrze. Rozpoczynamy. A, dostarczone przedmioty, tak? O. Transfer zakończony, takie byłoby moim zdaniem lepsze tłumaczenie. Tak? Czy tam transport. I znowu. Przecież to ludzie dojechali, nie? Zaczynamy drugą misję z rozbitym dużym U F O. To też będzie chyba dostawczak, jeżeli dobrze pamiętam. Miałem trochę przerwę od nagrywania, ponieważ dużo odcinków nagrałem. Zresztą wciąż mam zapas siedmiu odcinków jeszcze nie wrzuconych. Dzisiaj chyba wrzuciłem, wrzuciłem piętnasty dopiero. A to jest, nie wiem, który dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty? <coughs> Trochę mnie też w międzyczasie dorwał katar i kaszel, ale, ale już mi schodzi. E, dobra. Nie pamiętam, jaki to jest gatunek obcych tutaj. Chyba ci, e, floaterzy, prawda? Także raczej nie muszę się tutaj przejmować, że będzie jakiś duży problem z nimi. Natomiast, e, no taki dobry rozkład broni mi się wydaje jest. Nie musimy tutaj nic mieszać. Dobrze, e, od razu już widać dwóch. No to nie tak dobrze jednak, nie? Ale dobra, spróbujmy strzałem mierzonym. Zdech! A tego gościa mogę spróbować przejąć nad nim kontrolę. Kontrola umysłu zakończona powodzeniem. Jeszcze jednego tutaj widzimy od razu. I jeszcze jednego tutaj widzimy. No, tym razem się już tak ładnie nie udało.
Dobrze, to teraz tak, ponieważ e, ci obcy są generalnie trochę niebezpieczni, ponieważ mają pełną e, pulę ruchów, to trzeba spróbować ich zabić, chociaż e, tracąc też doświadczenie przy tym, nie? Więc jeden kosmita spróbuje zabić drugiego. Dało się. I tego też zabijemy, ponieważ on ma ciężką plazmę i jest trochę niebezpieczny. Nie udało się. No dobrze, no to zakończymy w takim razie turę, licząc na to, że właśnie tamten z ciężką plazmą zabije tutaj kolegę, nie? Koniec? I stało się tak, jak mówiłem. Dobra, wyjeżdżamy. I tamten gościu wciąż stanowi zagrożenie w terenie, także trzeba go namierzyć. Czołg dostał, ale się nic nie stało. I teraz próbujemy jeszcze raz przejąć nad nim właśnie władzę. Grupa trzymająca władzę. Grupa czterech żołnierzy, którzy stoją z tyłu Skyrangera. I tą władzę właśnie udało się zdobyć nad tym oto ufolem parszywym. Teraz, żeby nie powtórzyć tego błędu, który powtórzyłem wcześniej, że on oddaje strzał reakcji jeszcze, to upuścimy tym razem jego brzydkie zabawki. I on sobie tutaj na razie stanie, tak? Mnich natomiast wyjdzie w tą stronę. Kucnie. Shando. Tutaj. E, Bakakun. To miejsce niech będzie. I teraz podejdziemy jeszcze jednym z tych żołnierzy, którzy tutaj stoją z tyłu, żeby sobie po prostu narobili tutaj zabójstwo na tym gościu, nie? Tylko też właśnie tak nie można jakby, jakby za blisko podejść, ponieważ zaraz ktoś z tego U F O wyjdzie i nam tutaj ich powystrzela, nie? Także być może najpierw ustawię tutaj taki mur jakby z ludzi. Sadistic Mercenary może jeszcze wypełznąć, wyjść. I tutaj na przykład stanie kędzior, drugi kędzior, który pozostał po poprzednim kędziorze, który niestety zginął w czasie misji terroru, którą wrzuciłem dzisiaj na kanał. I zrobimy tak. Kiedyś pamiętam, jak grałem dawno temu w to U F O, to robiłem tak, że ci wszyscy y, obcy, którym nad którymi przejmowałem władzę, e, wchodzili, wchodzili tutaj pod Skyranger i zabijał ich właśnie ten żołnierz, który posiadał psionika, nie? Jeszcze raz. I Jeszcze raz. No niestety nie udało się, ale przyjmijmy nad nim władzę zatem jeszcze raz. I skoro on wciąż sobie żyje, to możemy też zbadać wnętrze U F O nim. Wygląda to, że nie ma tutaj nikogo na obecną chwilę. Także wyjdźmy, obróćmy się w tamtą stronę. Czołg. Czołg na zwiat. Czołg na zwiat, natomiast mnich na dym. Na dym, za dym. Tutaj. I tak mi się wydaje, że niektórzy żołnierze będą już mogli podchodzić wprost do U F O. Na przykład Bakakun. Ponieważ tutaj całe piętro tego U F O jest wyzerowane, to żołnierz z rakietnicą będzie tam jak najbardziej przydatny. Oraz Shando, która ma bardzo mało punktów ruchu, bardzo mało jednostek czasu, to znaczy, że Shando się jeszcze nie wykazała, jeżeli chodzi o walkę w ogóle, nie? I jest tak samo Sadistic Mercenary. Dobra, widzimy ufola. No to tak. Ko, um, presja umysłu nastąpi, jeżeli tylko się to uda zrobić. No tym razem kostka nie wylosowała mi kontroli umysłu nad tym ufolem. Natomiast nie ma to większego znaczenia, ponieważ i tak możemy tutaj do tego U F O sobie wejść. A ten jakby stanowi takie mniejsze zagrożenie w terenie. Znaczy on może w tym OpenXCOMie zawsze podnieść broń, która leży na ziemi i nam zrobić kuku mimo wszystko. Lecz yy, najprawdopodobniej tego nie zrobi, nie? Znaczy zaraz i tak go zabiję. No nie, niezbyt dobrze, niezbyt dobra sytuacja. Spróbujmy może rakietnicą. A za mało jednostek czasu. No to Shando, dobra, zabij go. Dobra, udało się. I teraz <clears throat> jeszcze raz kędzior. Możemy zrobić nawet tak, żeby zwiększyć tą celność. Jeszcze. Kurde, też mi kursor, no. Czy tutaj ktoś dostał? Chy- chyba nie. No, udało się. Zdążasz, zdołasz to podnieść, nie zdołasz tego podnieść. Nic nie szkodzi. Może tylko pamiętać, że to tam leży i sobie to po prostu w następnej turze podniosę. Teraz czołgiem przez dym. Tylko po to, żeby nie ujrzeć tam nic.
Dobra, będziemy się też zbliżać w takim razie powoli do drugiego wejścia. Najpierw tu. I tu na tą górkę. Zdobyć mi to wzgórze. I V dwa trzy pięć jeden tutaj. A właśnie tak zauważyłem, że ogólnie ci żołnierze z tego zespołu mają mało punktów ruchu, ale to znaczy też, że mało jeszcze akcji widzieli. Dobrze. Szukamy ufola dalej. Sadistic Mercenary? Może nie. Może najpierw podejdzie tutaj V dwa trzy pięć jeden i otworzy te drzwi. Zobaczymy, czy kogoś tu nie ma. Jest tutaj jeden ufol, no to przejmujemy nad nim władzę. To się może nie udać. O, udało się. Kapitan dał radę. Czy jest tu wywalona podłoga? No jest. No to podlećmy. Jest drugi tutaj nieprzyjemniaczek. Tam miał akurat usypiaczkę tylko, także był mało groźny. Upuśćmy od razu na ziemię wszystko, co on ma w ekwipunku, ponieważ dzięki temu nie będzie stanowił zagrożenia. I ta plazma oczywiście spadła tutaj na dół. Dobrze, teraz czołgiem jeszcze obadamy tamten teren. Czołg może sobie tutaj stać i tylko właściwie pilnować, a pozostali żołnierze podejdą. I mnich. Dobrze, niech jeszcze ktoś podejdzie tutaj do teleportu, tylko że no właśnie tutaj wychodzi na to, wychodzi to, że żołnierze mają jednak mało punktów ruchu nasi, nie? Dlatego będziemy musieli podchodzić trochę tak delikatnie. Tutaj też, ale tutaj, żeby nie było przykrej niespodzianki, to będę musiał wyzerować punkty ruchu. Teraz tak, mnich tutaj podejdzie i nie zobaczy tego ufola, jakim cudem? Teraz dopiero. Dobrze, jeszcze raz na nim spróbuję przejąć władzę. Ponieważ on tutaj zawsze może zauważyć kogoś jeszcze, nie? Dobra, zejdźmy na dół. W następnej turze on zginie. Tymczasem my na pięterko, a właściwie na to piętro z mostkiem. Shando nie będzie na samą górę wyjeżdżać. Bakakun już tutaj taki trochę mniej użyteczny będzie, także być może powinienem stanąć na przykład tutaj.
I na zewnątrz raczej już nikogo nie ma. Jak już to podejrzewam, że jeszcze jest jeden U F O na mostku gdzieś. Dobra, mnich. Znowu zastrzeliłem go źle, ale to nic nie szkodzi, ponieważ i tak zginął. Dobra, Shando. Tutaj. E, wydaje mi się, że mimo wszystko jeszcze ktoś nam powinien tutaj stać, tak żeby gdyby się okazało, że kogoś tam pominąłem, żeby można było tam jeszcze podejść i, i poprawić mu, nie? Dobra, koniec tury. Ups! Mnich Sadistic Mercenary go widzi, dobra. No to szkolimy oczywiście przyjmowanie kontroli. Niskie morale ma ten gościu już. Możemy go użyć jako zwiadowcy na takiej zasadzie, żeby nie ryzykować życia żołnierza. On będzie zawsze jako pierwszy szedł. Tutaj nikogo nie widać. Zdecydowanie kapitan dwa dziewięć trzy jest najlepszym psionikiem. No, Shando teraz zobaczy. Z tej strony nie ma nikogo, no to mnich może wyjdzie. Gratuluję, zabiłeś kolegę. Dokładnie tak jak chciałem. Znaczy może nie do końca, ale jest to też dobry rezultat. I ten gościu jest jakiś taki bardziej wytrzymały chyba. Udało się. No to jest lider. Lewiton lider. Mógłbym go tutaj e, przechwycić. Nie wiem, czy w tej bazie jest, tej, z której pochodzą ci żołnierze, jest już ten budynek do przechowywania obców. I zepsułem jeszcze ten stół. No i wygrałem. Obcy zmarli, ponieważ nie zbudowałeś celi dla obcych. No właśnie.
Dobrze, jest postęp, nie? Postęp jest dosyć spory. Te pomniejsze U F O też moglibyśmy jeszcze podbić, ale nie wiem, czy jest tutaj jakaś taka chęć, żeby to robić. Niemniej jednak potrzebujemy jeszcze tej psioniki szkolić, jeszcze mocniej, bo jeszcze są za, za, za słabi nasi żołnierze w tym, nie? Kolejna baza powstanie chyba tutaj albo w Afryce, nie jestem pewien jeszcze. Nasza oczywiście. Tutaj ci nowi żołnierze też jeszcze niedługo przy, przybędą. Tak. <clears throat> Skyrangery jakby co, to są gotowe do kolejnej misji. A jedno U F O już zniknęło. No to lecimy z głównej bazy może tym razem, co? Zdobędziemy jeszcze ten ostatni okręt, który został tutaj zestrzelony, rozbity. A będzie chyba dżungla. Czemu? Zniknęło? Nie, wykryłem bazę, o. Ale U F O zniknęło. I to będą ci lewitoni, floaterzy tutaj będą w tej bazie, ponieważ to właśnie statki w, tych właśnie floaterów tutaj latały dookoła, nie? Badanie zakończone, zwłoki wężownika. Skóra jest bardzo twarda i wytrzymała na ciepło. Układ sercowo-naczyniowy jest częścią układu mięśniowego i tworzą razem układ hydrauliczny, który porusza częściami ciała. Jedynym prawdziwym mięśniem jest serce. Układ rozrodczy wydaje się bardzo wydajny. Wężowniki są obojnakami. Każdy z nich może jednocześnie przenosić do pięćdziesięciu jaj wewnątrz własnego ciała. Po co jest ta kropka tutaj? To jest chyba błąd. Ta rasa powinna być tępiona, bo jest poważnym zagrożeniem dla ziemskich gatunków. <laughs> Świetnie. Zwolniło nam się pięciu naukowców, którzy mogą teraz zacząć badać na przykład wężownika nawigatora. I przybyli żołnierze. I akurat mam zestaw nowych ników do przydzielenia, lecz jest to zestaw niewystarczający, żeby wszystkich nazwać. To jest Aurora, więc to będzie Luciena. Później się okaże, że na przykład Luci- Aurora to nie jest kobieta i będzie, i będzie wtopa jak z Shando. Jesiotr. Teraz w drugiej bazie.
Adam Pawłowski. To jest nowy żołnierz, nie? Rekrut, tak. OpenXCom jest w stanie wygenerować też polskie nazwiska i no wiadomo, że to można się czasami pomylić. To Adam Pawłowski od teraz będzie kanałem sueskim. Kanał Sueski. I Stefan to będzie Tetriandoch. No i teraz jest właśnie zestaw nowych żołnierzy, dla których ników nie mam, także... Znaczy mam jeszcze dwa, nie? Będzie tak, mister Handle. I no właśnie, tak jak był przed chwilą ten automatycznie wygenerowany nick, to tutaj będzie Artur Rogwicki. Rogwicki. Mam nadzieję, że nic mi się nie pomyli potem i nie będę tego żołnierza z powrotem zmieniał na, coś in-, na kogoś innego. No i teraz tak, skończyły mi się niki na liście. I co teraz zrobić? I może zrobię po prostu tak, że ci, którzy jakby byli na samym początku, a poginęli, e, wrócą teraz w drugim wcieleniu. Czyli tak, Basileus Romanum, ale będę stawiał dwójki wszystkim, nie? To jest dwójka. Tadeusz Wojciechowski. Kolejne automatycznie wygenero-, wygenerowane imię. D Q zero zero jeden dwa. Asma Mustafa. P P Z O jeden dwa. Wolfgang Krause. Noś, Nosiu Game dwa. Wszyscy ci żołnierze chyba zginęli, nie? Wcześniej. Nie można posortować. Basileus Roman zginął, Deku zginął, P P Z O jeden zginął i Nosiu Game też zginął. Dobrze. Znaczy, no nie dobrze, no ale nie pomyliłem się. W takim sensie dobrze. No to dobrze. Małe U F O. Rozwalmy je. Zestrzelone prawie nad Casablanką. Dobra, wyślijmy tam Skyrangera pierwszego. I rozpocznijmy misję. E, nie odbezpieczyłem granatów. No, wiadomo, nie? Zapomniałem. Rzuć. Tutaj nawet nie ma granata.
Hmm. Dobra, to będzie wystarczająco. Kogoż my tu mamy na tej misji? Jaki gatunek? A, Snakeman. Dobra. Snake jest ok do, do przyjęcia. Jak tam w ogóle U F O? U F O zdaje się, że jest całe, to dobrze, bo będzie trochę Elerium z tego. Elerium nigdy nie pogardzę, nie? Kenio teraz. Nie udało się. Jednego żołnierza mi tu brakuje. Czerstwe wajce. Oczywiście, że czerstwe wajce ten się zakończy sukcesem, ponieważ czerstwe wajce właśnie ma bardzo dużą siłę psioniczną. Jeszcze jednego widzę. No to teraz Jules Vandelf jeszcze musi posłużyć się psioniką i się udało. To samo. To jest inżynier. Inżyniera sobie uśpię i wykorzystam to, że on ma właśnie usypiaczkę w takim znaczeniu, że zrobię tak. Dobranoc, słodki książę. No jeszcze jeden to jest. Więcej laserów by się przydało, bo szkoda trochę plazmy na nich tracić, nie? Eee, czerstwe wajce. Przejmij go. Wyrzućmy tą broń na ziemię i podejdźmy do Skyrangera. Do Skyrangera! Czołg może natomiast wyjechać tutaj i obserwować wyjście z U F O. Czy jest tu jakiś karabin plazmowy? Znaczy laserowy? Nie. Same plazmy mam. No nie wyekwipowałem dobrze tego jednak Skyrangera przed wyruszeniem na tą misję. Trzeba będzie to poprawić później. I teraz jeszcze podejdziemy może tutaj psionikami. Fasola też może wyjść ze swoim blasterem.
Uuu! Brzydki strzał. No dobrze, priorytetem powinno być zobaczenie tego jasno, nawet nie schował się. Upuść. Widzę dwóch. Ten chyba jeden ma jeszcze broń w ogóle, nie? Tak. No to przestanie ją mieć. I teraz tą turę sobie poświęcimy po prostu na strzelanie do ufoli, nie? Czyli tak, tutaj jeszcze drugi na przykład żołnierz może wyjść, czerstwe wajce na przykład, nie wiem, ile czerstwe wajce ma zabójstw, ale podejrzewam, że mało, ponieważ chyba od razu został magiem. Nie pamiętam po prostu, nie? Dobra, wyjdźmy tutaj i strzelajmy. Za mało jednostek czasu, no to pojedynczym. Nie, udało się. To przejmijmy nad nim kontrolę. No i to też się nie udało. Może Julius Vandolf, co? Też nie? Hmm. No dobra, no to tak trzeba, nie? O Boże. Katastrofa. Całkowita katastrofa, jeżeli chodzi o strzelanie. Nibiru. Jeszcze. Wspaniale. Nie wiem, ile magazynków na to posz-, poszło już chyba. Nie jestem pewien, jakie tam ustawienie miałem właśnie, ale chyba trzy magazynki zmarnowane w tej chwili są. <laughs> Dobra, czerstwe wajce, zabicie jeszcze trochę. Świetnie. I teraz ktoś powinien przejąć kontrolę nad tamtym drugim ufolem. Snakeman. No, jeżeli to się nie uda, to będę trochę smutny, ponieważ on tutaj byłby dobrym zwiadowcą. Właśnie udało się.
Weźcie tutaj przy tych drzwiach się zabunkrujcie. Zawsze ten snek jest tutaj taką, takim buforem, który zapobiegnie strzelaniu do was, tak, bo ufole najpierw wyjdą, zobaczą, że tutaj jest nieprzyjacielski, nieprzyjacielska jednostka w postaci właśnie tego wężownika i zabiją najpierw jego. Może tak. O. Jestem raczej pewien, że ostatni U F O jest w U F O. Właśnie ten. Całkiem możliwe, że ten. A, to jeszcze nie był, to jest nawigator. No to jeszcze jeden. I udało się. <laughs> Ech, kurde, ta psionika to jest po prostu, psuje tą grę, nie? Tak trochę. Dobra, czekamy. Oczekiwanie. Budowa warsztat zakończona. Nie zatrudniłem natomiast chyba nowych inżynierów tutaj, co? No to zatrudnijmy ich trochę. Brakuje nowych kwater, za to zatrudniliśmy ich aż trzydziestu. To dobudujmy kwatery mieszkalne. Niech będzie na nich miejsce w tym miejscu. I przerwa.